Tak krzyczy pan.
Nie, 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 nie. Jeszcze raz.
Już, już.
Powiedz, że jesteś gotowy. Jesteś dobrym aktorem i powiedz, jestem gotowy i zaczynam.
Jestem gotowy i zaczynam.
No to cyk.
Do...
Biega.
Krzyczy pan Hilary. Gdzie są moje okulary? Szuka w spodniach i w surducie. W lewym bucie.
W prawym bucie.
W bucie.
Wszystko.
Wszystko w szafach poprzewraca. Ma szlafrok, palto maca.
Maca. Palto maca.
Skandal! Krzyczy. Nie do wiary. Ktoś mi ukradł okulary.
Pod kanapą.
A po, na kanapie wszędzie szuka. W kasapie, w piecu i w kominie.
Parska. Szpera w piecu. W mysiej dziurze.
Duży i w pianinie.
Już podłogę chce odrywać.
Podłogę chce odrywać.
Już
Policję zaczął wzywać. Nagle zerknął do lusterka.
nie chce wierzyć.
Nie, nie chcę wziąć znowu żelka. Znalazł są. Okazało się, że je mam na własnym nosie.
Super.